No, niewątpliwie prawo pracy jest potrzebne i nikt nigdy nie negował potrzeby tego prawa, ze względu na to po prostu, że zatrudnienie jest czymś właściwie podstawowym, jeżeli chodzi o funkcjonowanie społeczeństwa. Równocześnie sytuacja jest tego rodzaju, że z samej definicji stosunku pracy, stosunek pracy, od razu tutaj krótka uwaga, jest pojęciem szerszym niż umowa o pracę, dlatego że umowa o pracę jest jedną z form nawiązania stosunku pracy, ale istotą stosunku pracy jest podporządkowanie pracownika pracodawcy. Jeżeli ktoś jest komuś podporządkowany, automatycznie znajduje się w sytuacji słabszej. I stąd mamy cały szereg norm prawnych działających jak gdyby jednokierunkowo na rzecz pracownika, po prostu, ażeby poprzez przepisy prawa wyrównać tą słabszą sytuację pracownika w stosunku do pracodawcy. Dzięki prawu pracy zagwarantowane jest pełna ochrona wynagrodzenia pracownika z wyłączeniami ściśle określonymi przez przepisy, ochrona w zakresie równego traktowania, godności, prawa do wypoczynku, prawa do wynagrodzenia. Po prostu wszystkie prawa pracownika podlegają ochronie. Przy czym chciałabym podkreślić, że to są zasady obowiązujące nie w stosunku do wszystkich osób, które wykonują pracę, bo jak wiadomo, praca może być wykonywana i niestety ostatnio zdarza się to dosyć często na podstawie umów prawa cywilnego. I wtedy te gwarancje, które są przewidziane dla tej osoby świadczącej pracę, ja celowo nie używam określenia pracownik, zostawiam to dla prawa pracy, uprawnienia takiej osoby zależą od treści umowy. Podczas kiedy praca świadczona w ramach stosunku pracy, szczególnie najczęściej, tak jak wspomniałam, w ramach umowy o pracę, ma do siebie to, że automatycznie stwarza dla tego pracownika jako strony słabszej szereg uprawnień, które powstają bez względu na to, czy są zapisane w umowie, czy są uzgodnione i których pracownik może dochodzić. Pracodawcy, owszem, to się coraz częściej w tej chwili zdarza, unikają zatrudniania na podstawie umów o pracę, To nie są pracodawcy w rozumieniu prawa pracy po prostu. Unikają tego zatrudnienia właśnie z tego powodu, o którym wspomniałam, że bez względu na to, co jest w takiej umowie zagwarantowane, to jeżeli jest to umowa o pracę, to ona automatycznie, na zasadzie automatyzmu, to jest jedna z cech charakterystycznych prawa pracy, daje temu pracownikowi szereg uprawnień, które w samej umowie nie są zagwarantowane. Natomiast jeżeli chodzi o te umowy prawa cywilnego, no to tam obowiązuje tylko to, co strony sobie wzajemnie postanowią. Na przykład świadczenie pracy w ramach właśnie, nie wiem, umowy zlecenia czy umowy o dzieło nie daje podstaw, szczególnie przy umowie o dzieło, do na przykład żądania urlopu wypoczynkowego, do jakiejś szczególnej ochrony po stronie pracodawcy. No, istnieje możliwość jak gdyby obrony przed pracownikiem, który nie wykonuje swoich obowiązków, czy wykonuje je nienależycie. Wydaje mi się, że takie kampanie są ciągle potrzebne. Trwają one, prawda, od pewnego czasu, bo ciągle, szczególnie w warunkach kryzysu ekonomicznego czy trudności ekonomicznych, jak to nazwiemy, i trudności z możliwością zdobycia pracy, jeżeli tak mogę się kolokwialnie wyrazić, powodują to, że ludzie godzą się, ażeby uzyskać jakiekolwiek wynagrodzenie. Niewątpliwie potrzebne byłyby jakieś takie informacje czy szkolenia, to już w rękach przede wszystkim właśnie państwa, czyli inspekcji pracy, zmierzające do tego, mówiąc krótko, poznaj swoje prawa, w tym wypadku poznaj swoje prawa w pracy. Po prostu, ażeby ludzie wiedzieli, żeby się orientowali, bo w sumie do sądów nie tak często docierają spory o ustalenie istnienia stosunku pracy, o ustalenie tego, że na przykład umowa, która została nazwana, nie wiem, umową o dzieło, czy jakąś tam nienazwaną umową o świadczenie usług i ten, który wykonuje w ramach tej umowy tę pracę, otrzymuje wyłącznie jakieś tam wynagrodzenie, nie zdaje sobie sprawy z tego, że z treści tej umowy da się ustalić, że on tak naprawdę jest pracownikiem, a jak jest pracownikiem, to mu przysługuje cały szereg innych praw automatycznie, bo właśnie ten automatyzm prawa pracy polega na tym, że jeżeli ktoś świadczy pracę w ramach stosunku pracy, to bez względu na to, czy mu zostały jakieś prawa w umowie zagwarantowane, to on te prawa ma.